Cześć kochani, witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Na wstępie witam ciepło i serdecznie wszystkich stałych i nowych widzów, słuchaczy i subskrybentów. Cieszę się, że do tego kanału powracasz. Cieszę się, że na ten kanał dołączyłeś lub dołączyłaś. Dziękuję Wam za Wasze lajki, za subskrypcje, za wyświetlenia, udostępnienia, za Wasze cudowne podziękowania. A dzisiaj, kochani, przekaz na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Sprawdzimy sobie, z jaką energią ten rok zaczynasz lub jaka energia będzie Tobie przez cały ten rok towarzyszyć. Przekaz na poszczególne, kochani, dwanaście miesięcy, a żeby nie przedłużać, zapraszam zodiakalne strzelce. Sprawdzimy sobie, z jaką energią ten rok zaczynasz lub jaka energia będzie Tobie towarzyszyć przez cały ten nadchodzący rok dwadzieścia sześć. Poproszę o przekaz dla strzelca. Dziękuję. Czwórka denarów, kochani. Świadomy umysł, ale również i ego, również energia znaku koziorożca i moc, tak? Uważaj, bo możesz mieć w swoim otoczeniu chciwych ludzi, materialistycznych, którzy tutaj czyhają na jakieś twoje bogactwo lub dla których tylko bogactwo jest najważniejsze i nic więcej. Ale zmierza do ciebie stabilność finansowa dzięki twoim oszczędnościom. Być może tutaj planujesz jakiś duży zakup, być może gromadzisz coś od dłuższego czasu. Może tutaj być jakaś spora kontrola, duża zaborczość w związku z taką sytuacją. Być może tutaj chodzić o sprawy związane z płatnością emerytury lub jakieś sprawy z przeszłości mogą dać o sobie znać jeszcze, tak? Okej. Dobrze. Poproszę o przekaz na dwanaście miesięcy. Styczeń dla strzelca na dwadzieścia sześć rok. Poproszę o styczeń dla strzelca. Dziękuję. Poproszę o luty dla zodiakalnego strzelca. Poproszę o marzec dla zodiakalnego strzelca. Hmm? Okej, marzec nam, kochani, uciekł, ale już wrócił. <laughs> Poproszę o przekaz na kwiecień. Dziękuję. Poproszę o maj. Hmm, dziękuję. Poproszę o czerwiec. Hmm? Lipiec. Poproszę o sierpień. Poproszę o wrzesień. Poproszę o wrzesień dla strzelca. Poproszę o październik.
Listopad i grudzień poproszę dla strzelca jeszcze. Dziękuję. Ok. Dobrze, kochani, styczeń. Domu ósmego mówi, kochani, o śmierci oraz o doświadczeniach i przeświadczeniach z nią związanych. E, tutaj jest potrzeba, kochani, ujawnienia jakiejś tajemnicy życiowej, coś, co może wprowadzić jakąś ogromną zmianę, ale tutaj jest do tego potrzebna ogromna moc osobista, tak? Co więcej. Hmm, dziękuję. No właśnie, kochani. Choroba, koniec i prawdopodobnie czyjeś odejście. Możliwe, że osoby z trygonu Ziemi, byk, panna, koziorożec, ale nie musi być. Być może ta energia tutaj właśnie na to wszystko wpłynie. Również ósemka, tak? Są tutaj dwie ósemki, które też mówią, kochani, o, no, o karmie, tak? Brak stabilizacji w związku z tą sytuacją. To może być osoba na gruncie partnerstwa. Zakończa się jakieś partnerstwo, ktoś odchodzi. I coś, co miało być sukcesem. Także, kochani, zaczynacie ten rok no, nie, go, nie do końca przyjemnie. Pamiętajcie, że taka jest kolej rzeczy. Nie unikniemy tego, co jest nam po prostu dane i pisane, tak? Luty. Energia, kochani, Merkurego, działanie, energia, dużo słów, wiele myśli o czymś, dużo świadomości również, tak? Mogą tutaj być, kochani, jakieś konflikty, ale pamiętajcie, że wchodzicie z tą energią czwórki denarów, która daje wam dużo mocy na przetrwanie tego wszystkiego, ale nie dajcie zapanować nad energią swojego ego, tak? No, odchodzi, kochani, ktoś ewidentnie z relacji uczuciowej. Ktoś, kto być może był dla was radością, wsparciem, harmonią. Lub to wy świadomie coś, kochani, zakończacie. Zakończacie jakąś relację, być może trygon wody, dużo emocji, brak spotkania z kimś. Być może nie chcecie się ponownie z kimś spotkać, kto był kiedyś waszym partnerem lub partnerką. <clears throat> Tracicie nadzieję na coś, tak? I zachowujecie wierność, słyszę wierność samemu sobie, samej sobie. Swoich decyzji, swoich postanowień. Jesteście konsekwentni i wierni w swoich decyzjach i wyborach, tak? Okej, marzec. Energia znaku lwa. Kreatywność, chęć robienia tego, co się chce i bycia przywódcą w jakiejś sytuacji. Podróż, energia trygonu, kochani, powietrza, bliźnięta, waga i wodnik. Lub jakaś sytuacja z tą osobą, bądź macie tutaj coś, te znaki w swoim umiejscowieniu. Nowy początek, nowy start, tak?
E, dzięki sprawiedliwości, być może jakaś sprawa w sąd-, w sądzie się wyjaśnia i daje wam poczucie sprawiedliwości. Być może gdzieś będzie trzeba się wybrać, kochani, aby uzyskać jakiś wyrok lub jakąś sprawiedliwość. Tak, kochani, no jest podróż, tak, ewidentnie. Podróż po sprawiedliwość lub sprawiedliwość związana z podróżą jakąś, tak? Kwiecień, energia znaku wagi, partnerstwo, piękno, opieka, słyszę, nad relacją. Co więcej? Nowy początek, być może tutaj też się przebudzasz na swoje duchowe moce, energia trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec lub istotna dla ciebie energia tego znaku bądź osoba. Również, kochani, energia fortuny do was zmierza. Jakaś fortuna, być może dzięki właśnie waszym ukrytym mocom duchowym. To może być wasza wewnętrzna fortuna, wasz wewnętrzny skarb. Co jeszcze? Zagrożenie i przemoc. Ktoś tu może czyhać na coś, co będzie wasze. Agresja. Także uważajcie. Okej, maj, kochani. Energia domu dziesiątego. Odpowiedzialność, sukces, posiadanie władzy, która daje wam pewnego rodzaju status, tak? Pewne stanowisko w społeczeństwie, dzięki karierze zawodowej, dzięki swojej reputacji. Także ktoś tu może czyhać, kochani, na jakieś wasze dobra. Energia trygonu ziemi, kreatywność. Być może tutaj się przebudza jakaś wasza kreatywność na coś. Nie ziemi, energia trygonu, kochani, powietrza. Jest tu jakieś fatum związane z jakimś, kochani, rozwojem jakiejś sytuacji, bądź względem jakiejś osoby. Ale w sumie macie w sobie dużo energii i witalności, tak? I szansę związaną z jakąś kobietą. Okej. Czerwiec, kochani. Energia Saturna, przede wszystkim karma, tak? Jest tu nawołanie, by pozostać realistą. Yy, mogą pojawić jakieś obawy, jakieś zmartwienia o coś. Tutaj z czymś sobie możecie sobie nie dawać, kochani, yy, psychicznie rady. Może to być jakieś przeciążenie psychiczne z czymś lub z kimś. No, wasza, kochani, energia lub związana z kobietą z trygonu powietrza, bliźnięta waga i wodnik.
Co więcej w tym czerwcu? Okej. Macie tutaj farta, kochani, w związku z jakąś sytuacją lub jest to właśnie kobieta, która da wam tutaj e, jakąś energię, jakąś witalność do działania, tak? Poprzedniego miesiąca, z maja. Możliwość, kochani, uzdrowienia siebie, swojego wnętrza, swojej duszy, swojej czakry serca, swojego, swojego wnętrza, tak? Być może ktoś wam pomaga. I tutaj udaje się wam coś, kochani, odpokutować. Słyszę pokonać. Coś związanego z jakimś domem, być może dom rodzinny, jakaś nieruchomość. Okej, kochani, lipiec, energia Wenus, tak? Dużo miłości, ktoś tu może być pod urokiem twojego piękna, yy, ale też nawołanie o ukochanie samego siebie, tak? Aby mieć radość z tego, kim jesteś, gdzie jesteś, co robisz, jak robisz, aby docenić samego siebie, samą siebie, tak? Aby cieszyć się każdym dniem, każdą godziną, każdą minutą. Okej, co jeszcze? Być może tutaj czegoś zamierzasz się uczyć w sekrecie? Posi- posiąść, słyszę posiąść jakąś tajemną wiedzę. Okej. I teraz tak, albo pokonanie, kochani, jakiejś choroby, albo tutaj się rozwija jakaś choroba i tu już, kochani, nie ma odwrotu, tak? E, od e, możliwości powrót. No właśnie, być może ktoś powraca do ciebie z powodu jakiejś rozwijającej się choroby, utrata bogactwa i fortuny. Prawdopodobnie powraca do ciebie ktoś, kto y, może być z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, ale nie musi. Ktoś, u kogo już jest na tyle zaawansowana jakaś choroba, że ta osoba nie ma wyjścia, musi powrócić, ponieważ straciła jakieś bogactwo, jakąś fortunę, być może było to związane z jakąś nadzieją, kochani, na uleczenie, na wyzdrowienie, tak? Ktoś powraca, ktoś schorowany prawdopodobnie. Lub to ty dokądś powracasz, droga, drogi strzelcu. Sierpień. Energia znaku panny, analiza, aby osiągnąć perfekcyjny wynik, tak? Ale też masz w sobie jakąś uzdrawiającą moc. Zdrowie, kochani. Może chodzić o osobę z trygonu wody, byk, pan, skorpion, ryby. Ktoś tutaj traci jakieś zdrowie, tak? Ktoś tutaj może mieć problemy poważne ze zdrowiem. Ktoś, kto będzie wymagał, kochani, opieki. Ktoś, kto wychodzi z jakiejś izolacji. Ktoś na gruncie pracy i miłości. Być może poznaliście tą lub poznacie tą osobę na, na gruncie pracy. Lub to ty możesz mieć problemy ze zdrowiem. Lub coś na gruncie pracy, poznasz jakąś miłość.
Okej. Wrzesień, kochani. Energia domu czwartego. Mm, dom, rodzina, robienie czegoś, co daje Ci poczucie bezpieczeństwa, rodzice, spadek, dziedziczenie, e, kwestie materialne, spadkowe związane z nieruchomościami. Energia męska, trygon wody, rak, skorpion i ryby. Być może Ty wchodzisz w energię męską. Coś, co jest dla Ciebie totalnym, kochani, yy, niespodziewaną niespodzianką. O. Niespodziewaną niespodzianką. Być może czegoś się nie spodziewasz, ale tracisz poczucie komfortu w związku z jakąś sytuacją bądź osobą. Ale z drugiej strony masz też szansę na coś, tak? Nie czujesz się komfortowo w związku z wykorzystaniem jakiejś szansy związanej, kochani, z mężczyzną. <laughs> Okej. Październik. Wasza energia, kochani, zrozumienie, mądrość, wgląd w zrozumienie samego siebie, ale też innych, tak? Co jeszcze? Co na październik dla zodiakalnego Strzelca? Ważne wybory i decyzje, być może tutaj wpłynie na to energia trygonu Ziemi, byk, panna, koziorożec lub sytuacja związana z osobą z tego znaku. Jest tutaj jakaś nadzieja, tak, na coś. Coś związanego z jakimś bezpiecznym miejscem, siedliskiem, azylem. Lub z jakimś, kochani, e, niebezpiecznym mężczyzną. Ktoś, kto wprowadza jakiś zamęt i długą drogę do osiągnięcia czegoś. Tutaj może być jakaś długa droga do odizolowania kogoś od jakiejś sytuacji bądź jakiegoś miejsca, tak? Ale finalnie to się udaje i jest zakończenie jakiejś sytuacji, tak? Które wprowadza zmiany. Dobrze, kochani, listopad. Energia domu szóstego. Służba komuś innemu, tak? Pomoc, robienie czegoś stopniowo, nie od razu, nie na hura, tak? Tutaj ktoś może mieć problemy ponownie, kochani, ze zdrowiem, choroby, mm, z pielęgnacją, tak, nad kimś. Tutaj będzie ktoś potrzebował waszej naprawdę pracy nad kimś na cały etat, tak? Dużego zaangażowania w czyjeś zdrowie. Możliwe, że chodzi o postać matki. Ktoś, kto traci swoją siłę, swoją moc, ktoś z trygonu waszego, baran, lew, strzelec, lub to ty możesz tracić swoją moc i siłę. Być może jesteś matką, już nie czujesz tutaj jakiejś siły, aby być wszystkim, tak? W związku z jakąś tutaj, słyszę, powinnością. Powrót z jakiejś emigracji lub brak emigracji lub brak decyzji, tak? O jakiejś emigracji bądź wyjeździe na dłużej.
Co tutaj jeszcze? Lub po prostu jakaś matka, kochani, opada z sił, tak? I trzeba tu po prostu się zaopiekować. Ale też wychodzisz z jakichś ponurych myśli, z jakichś niepokojów, lęków. Słyszę słowo bezpieczeństwo, mimo tej całej, być może trudnej dla ciebie sytuacji, związanej z dzieckiem. To dla ciebie jest pewnego rodzaju nowy początek. Być może dzięki postaci mężczyzny z autorytetem to może być ojciec lub jakiś inny istotny dla ciebie mężczyzna, tak? Ale uważaj na agresję ze strony jakiegoś innego młodego mężczyzny. Ktoś tu może zazdrosny być o coś, co możesz zdobyć, słyszę. I grudzień, kochani, dla Strzelczyka. Obrona samego siebie właśnie. Konieczność obrony, tak? Samego siebie, samej siebie. Konieczność akceptacji, akceptacji i wsłuchania się w swoje uczucia. Ktoś tu może na waszych emocjach bardzo, kochani, grać. Ktoś będzie chciał próbować bardzo emocjonalnie podejść do was w związku z jakąś sytuacją, aby coś uzyskać, słyszę. Co tu jeszcze? No, energia, kochani, księżyca. Ktoś będzie chciał próbować zachwiać wasze emocje, tak? Wpłynąć na was bardzo emocjonalnie. Powraca ta energia, podwójny księżyc. Może to być osoba z podznaku trygonu wody, rak, skorpion i ryby, ale nie musi. Również ten trygon może bardzo wpływać na wasze emocje, także tutaj należy mieć to wszystko pod kontrolą, tak? Jest to spowodowane losem, kochani. Co jeszcze? Jest to pewnego rodzaju dla was test i sprawdzian, jak wy sobie z tym poradzicie. Odejście jakiejś podłej, toksycznej, kochani, kobiety, zawistnej, zazdrosnej, mściwej i odejście jakiegoś młodego mężczyzny lub waszej męskiej energii w związku z tym. Takie właśnie poczucie osamotnienia, e, poczucia smutku, tak? I w związku z tym być może ktoś będzie chciał wykorzystać waszą utratę waszej męskiej energii, aby zmienić wasz kierunek. Smutna wiadomość, pokusa. Dwie wiadomości do was mogą przyjść, kochani, w tym jedna smutna, tak? Coś związanego z mężczyzną. Wypadek. Słyszę słowo wypadek. Być może tu jakiś wypadek się wydarzy w grudniu. Podła kobieta i jakiś, kochani, mężczyzna, tak? Jest to albo twoja, jeśli jesteś kobietą, silna męska energia, lub odejście jakiegoś mężczyzny tobie bliskiego, tak?
No dobrze, drogie szczelce, jeśli czujecie, że to może być z Wami jakoś kompatybilne, powiązane, przyjmijcie, napiszcie, jeśli nie, zostawcie dla kogoś innego. Na dzisiaj Wam, kochani, dziękuję, ściskam Was, pozdrawiam, życzę Wam cudownego nowego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pamiętajcie, że macie w sobie tę moc <laughs> i dacie radę, tak? Ściskam, pozdrawiam, dziękuję i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.